Siema ludzie, Mr. Aro z tej strony. Jest ze mną thegryzak.
Siemka.
I pokażemy wam dzisiaj, to będzie taki mały poradnik z okazji 1.8, jak hodować dynie, melony i takie tam różne.
No, zaczynamy chyba, nie?
No to się bierzemy do roboty. Jeśli chodzi o melony, no to sprawa jest prosta. Rozwalamy takiego melona, wypada nam 6 kawałków. Te kawałki dajemy do craftingu i mamy my nasiona melonów.
Albo
Zrobię sobie 7, starczy mi.
no.
A jeśli o dynie chodzi z nasionami, to nasiona dyni można spotkać tylko i wyłącznie w skrzynkach, w dungeonach i takie tam, tak?
Tak, w opuszczonych jaskiniach.
No. A teraz zajmijmy się, jak je hodować. Tym, jak hodować dynie. Użyję tutaj moda Too Many Items, bo żebym to musiał wszystko zbierać, to by było nieźle. Dodamy sobie płotki, wodę i motykę. Dobra, no to mamy wszystko.
Ej, wodę wystarczyło tu kanał rozkopać.
No dobra, mam wodę już w wiaderku. Teraz bierzemy sobie, układamy taką... O Jezu, ja to z furtek robię. Taką farmę. Starczy taka mała, nie musi być dużo miejsca.
Chyba nie.
Oj, te nie mi przeszkadzają. Dobra, jest. I teraz przez środek dajemy rów z wodą. Zresztą to w każdej farmie trzeba. Pięknie. I teraz tak, jedna ważna rzecz. Zaoramy tylko jeden pasek przy wodzie. Drugiego paska nie trzeba orać, bo tam się będą respić jedynie. No i tutaj sadzimy nasze nasiona melonów. Ja sobie teraz dodam szybko nasiona dyni. Tak wyglądają takie białe.
A gdzie się one będą leczyć? Musi być użyźniona ziemia.
Spadaj, nie musi być. One się respią na trawie.
Musi. Założy się?
Tak. Dobra. No i teraz trzeba chwilę poczekać.
Nie wystarczyło tu postawić bramki.
Tutaj są bramki, geniuszu.
Aha, nie zauważyłem.
I mi podeptałeś dynię. Dobra.
A ty z drewnianą motyką chodzisz, zamiast sobie dać diamentową.
Kamienną. To tu ci zaorałem dwa pola, zobaczymy, czy wyrośnie.
No to my czekamy, aż to wyrośnie i zobaczymy się, kiedy już to wyrośnie. No. To na razie, cześć. Witamy po małej przerwie. No i jak widzicie, już wyrosły.
Pnącza.
Tak,
Takie korzonki raczej.
tak.
I
I tu mamy jedną dynię, już nam wyrosła z dwóch pnączy, a tutaj z jednego, więc może być równie dobrze co drugie.
no właśnie. I zbieramy balonka.
Zbieramy melona i nie musimy tego orać.
Ziemię.
Tam, gdzie ma wyrosnąć melon, nie musimy orać, bo to samo po prostu. Melon rośnie na niezaoranym. O, tak to ujmę.
Zobaczymy.
No.
Pożyjemy, zobaczymy.
Dobra. Ja tu podeptam.
To już.
Podeptam.
Podeptaj to, tylko tak porządnie.
Ej kurde, bo bym podeptał sadzonkę. Dobra. To my się zobaczymy. To nie, to my już kończymy odcinek.
O nie!
No.
Trzeba udowodnić.
Co nie? Dobra. To zobaczymy się jeszcze, kiedy już udowodnię Gryzakowi, że może być na niezaoranej ziemi. To cześć. Siema ludzie, okazało się, że jednak Gryzak miał rację. Nie rosną na niezaoranym.
Uhahaha! Ja miałem rację, a ty nie. Ja miałem.
Trzeba zaorać i dopiero teraz urosną. No to cześć.